Jak wymienić baterię w kluczyku do Mini Coopera? Więc na początek potrzebujemy baterię Energizer dwa zero trzy dwa. Można sobie kupić na Allegro. W pierwszej kolejności należy pozbyć się tego awaryjnego kluczyka. Tutaj jest przycisk zwalniający kluczyk awaryjny. Wyjmujemy kluczyk i tu nam się pokazuje taka szparka, której możemy użyć do podważenia za pomocą śrubokręta. Wkładamy i no, to może być trochę ciężkie, ale podważamy. O, żeby wyskoczyło. I w tej chwili mamy przed sobą jeszcze jedną przeszkodę do pokonania. To, co przykrywa baterię, to też można tak samo podważyć śrubokrętem. O, odskakuje. Pozostaje tylko wyjęcie jeszcze baterii. Też sobie tutaj trzeba jakoś podważyć. O. I wkładamy nową baterię. Z powrotem zakładamy blokadę baterii i zaciskamy i wkładamy z powrotem kluczyk awaryjny.